W dzisiejszym cyfrowym świecie, gdzie konkurencja o uwagę jest zacięta, innowacja i skuteczność są kluczem do sukcesu. W One Horizon rozumiemy to lepiej niż ktokolwiek inny, przekształcając standardowe podejście do marketingu w coś wyjątkowego. Nasza misja to nie tylko przyciągnąć uwagę, to stworzenie trwałego wrażenia. Zaczynamy od Video Ads, nasza specjalność. Realizujemy pre-rolle przed materiałami redakcyjnymi, wideo adsy zaszyte w banerach, VOD wideo na platformach streamingowych oraz wideo mailingi, które trafiają prosto do skrzynek odbiorców. Nasz nowy produkt AdVision to rewolucja w wideomarketingu. Łączymy klasyczne wideo z interaktywnymi elementami, takimi jak banery, przyciski, endcardy, co gwarantuje CTR powyżej 5% i VTR powyżej 50%. To innowacja, która przyciąga, angażuje i pamięta. W obszarze e-mail marketingu wyróżnia nas OneMailer, nasza własna platforma wysyłkowa. Dzięki niej i naszej platformie Demand Side Platform agregujemy dane z różnych kanałów, co pozwala na precyzyjne targetowanie. Nasze kampanie mailingowe nie tylko są skuteczne, ale i bezpieczne dzięki pełnej kontroli nad procesem i zgodności z przepisami. Programmatic to przyszłość marketingu cyfrowego, a my jesteśmy na jej czele dzięki własnej technologii DSP. Nasze zaawansowane narzędzia do analizy danych i algorytmy oparte na AI pozwalają na precyzyjne dotarcie do grupy docelowej, optymalizację kampanii w czasie rzeczywistym i maksymalizację efektywności reklam. Nie zapominamy o pozostałych usługach. Od Rewarded Ads, przez Rich Media, Native Ads, aż po Performance, SEM, SEO i Paid Social. Każda nasza działalność opiera się na kreatywności, innowacji i zaawansowanych analizach. Nasze in-house studio kreacji i zespół ekspertów są gotowi sprostać każdemu wyzwaniu, tworząc kampanie szyte na miarę potrzeb naszych klientów. W One Horizon łączymy technologię, kreatywność i dane, aby oferować unikalne rozwiązania, które wyróżniają naszych klientów w gąszczu cyfrowego marketingu. Nie tylko podążamy za przyszłością, my ją tworzymy. Porozmawiaj z nami, aby odkryć, jak możemy przekształcić Twoją cyfrową obecność.